No kurna, tego to żeśmy się chyba nie spodziewali. O, jest koperta. Przecież to jest regularna rzeka. No panowie, uwaga, zadanie numer 4. Zagubił się nam kolejny kurczak. Chicken po angielsku. Szukajcie go pod wodą i lepiej znajdźcie go szybko, zanim utonie na dobre.
O kurde. Czyli mamy jeździć po tej rzece.
Ale kurczaki to są nieloty i kurczaki są niepływy.
Ja się nie odzywam, bo w ogóle jestem <laughs> przerażony, mam miękkie nogi.
<laughs> Ten jest załamany.
<laughs> Ty też...
Mało, mało przygód.
Jako że ja jestem najbardziej przeprawowy z was wszystkich, jadę pierwszy.
I masz krótki przód, więc kuraka wypatruj.
Pamiętajcie, jak przejeżdżacie przez nieznany akwen w terenie, nigdy nie zapinajcie pasów bezpieczeństwa, bo wtedy łatwiej po prostu uciec z samochodu, kiedy ten się przewróci albo coś się zadzieje nieprzewidzianego.
No świetnie, ekstra.
Czy on jest pod wodą, czy nad wodą? Jak tam było napisane?
No on będzie pod wodą, utopiony. Więc ja jadę tutaj tak, że widzę po lewej stronie całe dno. Woda jest najszczęście w Sanie super przejrzysta. Podobno pstrągi tutaj żyją.
Bez problemu, bez najmniejszego problemu! On to naprawdę zrobił! <laughs> Udało się! Zjechałem! Ale miałem przekora! <laughs> Ale zjechałem!
My tu, rozumiesz, kury szukamy, żeby nam skórę ratować, a ten się bawi zjeżdżając ze skarpy. No co za cymbał.
Stary!
Ale ten OMM jest w ogóle niewiarygodny! Kurna, widzę łajzę, widzę, szkity ma u góry wystawione, podjeżdżam do niego, uwaga, podjeżdżam. Zobacz jaki. Centralnie ustawiony.
Mamy go, Patryk, mamy dziada.
Ale jak, zobacz jak się trzyma. Jest? Mam zwłoki.
O!
<laughs> Mam ślicznotę.
Jeszcze... Brawo!
Ruszamy. Bo przecież musimy pędzić, bo to są podchody i oni uciekają dalej.